Będziesz miał wydatki. Tę nieco uszczypliwą interpretację skrótu B M W pan Tomasz słyszał pewnie nieraz, ale nie przeszła mu ona nawet przez myśl, gdy wstawiał swój samochód do lakiernika. Sporo się go naszukał, nie miał polisy autokasko, a chciał po wypadku niedrogo doprowadzić swój samochód do używalności. Jak to się skończyło? Popatrzcie, bo warto.
Zastanawiam się, co dalej z nim zrobić, ale chyba będę musiał to auto sprzedać i po bardzo niskiej cenie przez nieuczciwego gracza na rynku.
Mówiąc nieuczciwy gracz, Tomasz Kasparow myśli o niewielkim podwarszawskim zakładzie blacharsko-lakierniczym, do którego po kolizji drogowej odstawił swoje B M W E trzydzieści sześć.
Kolizja była z mojej winy, wymusiłem pierwszeństwo podczas wyjazdu i do tego się przyznaję i niestety koszty musiałem ponieść naprawy mojego auta w stu procentach ja, z mojej własnej kieszeni. Drzwi były całkowicie do wymiany, tylnia ćwiartka też była do wymiany, części, które były brane do samochodu, były z innego, które były oczywiście lakierowane. No i efekt końcowy naprawy tego był różny, że tak powiem.
To się nie mieści w żadnych granicach oceny. Ten samochód po prostu został źle naprawiony. E, rozumiem, że auto ma dwanaście lat, że za naprawę płaci e, właściciel, czyli też mu zależy na obniżeniu kosztów, ale nie może to być zrobione tak, żeby wołało pomstę do nieba. No, auto jest po pierwsze źle spasowane, po drugie powłoki lakierowe są e, no niedokończone, żeby nie powiedzieć, że w ogóle nie, położone w sposób niefachowy. E, drzwi są, e, no nie są do końca polakierowane, tu widać wyraźnie, e, to nie są wady, to są po prostu źle położone powłoki. Tutaj widać na zawiasach, że to auto jest, e, że te drzwi są z innego samochodu i nie zostały w ogóle polakierowane. Próg prawy pod drzwiami jest też niedolakierowany, u góry widać, że e, no nie wiem, zabrakło, źle było klejony po prostu. Lampa, lampa, którą boczna kierunkowskazu, którą tu widać, jest nie od tego modelu. No auto jest źle zrobione, po prostu jest zrobione niestarannie, niefachowo, żeby nie powiedzieć brzydko.
Szyby, które y, nie były w tym aucie przyciemniane, odkąd go kupiłem i nigdy ich nie wymieniałem, po tym jak otrzymałem z naprawy samochód, pojawiły się przyciemniane szyby z dwóch stron.
Pan Tomasz zaufał lakiernikowi z forum internetowego. Panowie spotkali się i B M W niezwłocznie trafiło do warsztatu. Naprawa miała kosztować trzy tysiące osiemset złotych. Kosztowała pięć sto. Miała trwać miesiąc, trwała trzy razy dłużej. Wreszcie miała być kompletna i fachowa, a nie była.
Samochód był odbierany, niestety to był wielki błąd z mojej strony, ponieważ wieczorem O godzinie dwudziestej pierwszej. Było ciemno i wielu rzeczy po prostu nie widziałem i nie potrafiłem, że tak powiem, od razu się nie zgodzić na te rzeczy, bo pewnie gdybym za dnia odbierał auto i widział te mankamenty, no nie odebrałbym go, stwierdzając fakt, że no nie jest to skończone, skończona praca.
Pojechaliśmy do warsztatu, żeby dowiedzieć się, dlaczego jego pracownicy tak niechlujnie polakierowali samochód, wstawili bez wiedzy klienta przyciemniane szyby, przeciągnęli naprawę, a teraz nie poczuwają się do odpowiedzialności. Na miejscu nikogo nie zastaliśmy. Warsztat cały dzień był zamknięty. Po wielu próbach udało nam się w końcu dodzwonić do właściciela.
Dzień dobry, witam. Tomasz Kasparow z tej strony, właściciel B M W E trzydzieści sześć Compact. Proszę pana, ja bym się chciał z panem umówić, ponieważ no obecnie jestem u was pod zakładem i chciałbym pokazać wam, co jest nie tak zrobione w moim aucie, żebyście mogli obejrzeć to na własne oczy, co jest nie tak, jakie mam zastrzeżenia i chcę porozmawiać i wyjaśnić tą sytuację.
Mhm, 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 rozumiem. Proszę, a która jest godzina, przepraszam, jeśli można wiedzieć?
Godzina już, proszę poczekać, zaraz sprawdzę. Jest godzina jedenasta sześć.
O kurczę, dobra. Eee, bo teraz, gdzie pan jest?
Tak, ja już jestem pod warsztatem i czekam.
O, aha, no dobra, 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 dobra. No to mm, jest jedenasta, tak?
Tak.
Dobra, to ja się, ja się ogarnę, okej? Ja się ogarnę i, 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 i postaram się przyjechać tam za jakiś niedługi czas.
Mhm. Czekaliśmy, czekaliśmy, ale nikt się nie zjawił. Dodzwonić też już nam się nie udało.
Cena naprawy zawsze się przekłada na jej jakość, no ale tak jak mówię, solidny rzemieślnik nie przywiąże panu drzwi sznurkiem, tylko będzie się starał <laughs> zrobić tak, jak to, tak, jak to jest wymagane przez no, jakieś minimalne chociaż pojęcie o technice. Przy aucie dwunastoletnim rzeczywiście zastosowanie technologii producenta i części nowych na pewno by przewyższyło jego wartość. Ale nawet drobna naprawa powinna być zrobiona zgodnie z jakimiś zasadami. Te zasady wszyscy rzemieślnicy powinni znać. Jeżeli nie znają, to niech się wezmą za inną robotę.
Czy mógłby pan się z nami umówić przed kamerą na rozmowę w sprawie pana Kasparowa i jego B M W E trzydzieści sześć?
Mm, Bardzo mi przykro, ale nie mam ochoty.
A czy mógłby mi pan teraz, e, opowiedzieć, jak to było z tym samochodem, e, jak to się stało, że on w takim stanie został oddany klientowi?
Nie, niestety nie mogę teraz o tym rozmawiać. Bardzo mi przykro, muszę kończyć.
Nie chcę od niego wyciągnąć pieniędzy, tylko chciałbym, żeby pieniądze, które komuś się daje, były dawane za coś, za co naprawdę powinny być dane, czyli za dobrze zrobioną pracę. A w ostateczności jestem skłonny te pieniądze sobie podarować i skupić się tylko na tym, żeby taki warsztat po prostu zamknąć i nie pozwolić, żeby drugich ludzi mógł oszukać.
Macie motoryzacyjny problem? Piszcie do nas. Turbo.